Cześć, tu Fron. Epic Games wróciło niedawno z wakacyjnego urlopu. A dziś wracam do Was ja, by omówić ostatnie nowości w grze, garść ciekawostek, a także nadchodzący event i skiny. Na początek rzucimy okiem na kilka ostatnich zmian. Od 19 lipca trwa wydarzenie Klątwa Żagli, które sprowadziło do świata Fortnite piratów z Karaibów. Na wyspie pojawiły się dwie nowe pirackie miejscówki, stare skarbce zostały ozdobione, a pula broni została wzbogacona o trzy tematyczne przedmioty. Pierwszym z nich jest Flint, który był już przywracany wiele razy, ale tym razem został zaktualizowany. Od teraz po wystrzale z tej broni otrzymuje się efekt niewrażliwości na obrażenie od upadku, więc podczas używania jej na wysokości nie musimy się już obawiać. Powróciły również mapy, które prowadzą nas prosto do skarbu. Tym razem ze specjalnych skrzynek wypada flint, dwie duże potki oraz nowy mityk, czyli statek w butelce. Po użyciu tego przedmiotu z ziemi wyłania się ogromny statek, którym możemy pozbyć się każdego, kto stanie na naszej drodze, zadając aż 50 obrażeń samym dotknięciem. Ten item bardzo skutecznie działa też na budowlę, a jedynym ograniczeniem jest to, że na jednym slocie można mieć tylko jedną butelkę. Poza zmianami w samej grze zostały również dodane skiny do kupienia i mini karnet z masą nagród za wyzwania, a czas na ukończenie ich wszystkich jest do 6 sierpnia. W ostatni wtorek natomiast do gry została przywrócona Med Mgiełka. Pierwszy raz trafiła ona do gry na start rozdziału trzeciego i od tamtego dnia przez 2 lata służyła graczom, po czym na start sezonu OG została usunięta i już nie wróciła. W sumie nie było to nic dziwnego, ponieważ od piątego rozdziału każde leczenie leczy stopniowo. Teraz mgiełka wróciła i działa dokładnie tak samo jak dawniej. Pozwala uleczyć nie tylko nas, ale również naszych towarzyszy i to na naprawdę sporą odległość. Przejdźmy dalej. Reaktywacja została wydana już ponad miesiąc temu i trzyma się naprawdę nieźle. Przez cały ten czas utrzymuje się na równi albo nawet nad trybem Battle Royale pod względem ilości graczy. To całkowicie nowa forma rozgrywki, w której odradzamy się po likwidacji, jeżeli przynajmniej jedna osoba z naszego oddziału przetrwała. W grze bierze udział 40 graczy na nieco mniejszej mapie. To nowa wyspa, ale zawiera ona wiele klasycznych lokacji i nawiązań do rozdziału pierwszego jak Metalowa Lama, Transformers Out czy Bunkier UR. Aktualnie tryb ten jest dostępny w formie duo i oddziałów, ale w najbliższym czasie możemy się również spodziewać wersji w trójkach. Pula broni tego trybu zawiera mnóstwo przedmiotów z różnych rozdziałów i raz na jakiś czas się one zmieniają. Niedawno te trzy przedmioty zostały zamienione na PMA z podwójnym magazynkiem, strzelbę Grom i pistolet Mamut, z którego bardzo przyjemnie się strzela. A co najlepsze, zapowiada się na to, że takie rotacje będą zachodziły częściej. Z wycieków wiemy, że lista nadchodzących broni do tego trybu jest naprawdę długa, a wśród nich znajdują się m.in. AUG, Red Eye, karabin i snajperka z tłumikiem, granatniki, shotguny takie jak automatyczna strzelba, podwójna strzelba czy pierwszak, Oraz kilka przedmiotów jednorazowych. Pewnie wiecie, że w reaktywacji istnieje bardzo rzadka skrzynka pełna egzotycznych broni oraz jest niewielka szansa na zdobycie różnych starych mityków. Ich liczba wkrótce się zwiększy. Do puli tych rzadkich broni trafią również minigun Brutusa, grappler Podniebnej, kałach Mięśniaka oraz granatnik i strzelba ładowana Kitka. Co ciekawe, aktualizowana będzie również mapa. Na ten moment wiemy, że trwają prace nad biomem pustynnym. Oczywiście w klimacie pustyni z rozdziału pierwszego. Reaktywacja jest kolejnym dużym trybem, który pozostanie w grze na stałe. Twórcy powoli zaczynają organizować nawet turnieje dedykowane do tego trybu. Po drodze chciałbym przekazać podziękowania za wsparcie z kodem FRON. Pamiętajcie, że screeny zakupów z kodem możecie wysyłać na moim Discordzie, link w opisie. Wspominam o tym, ponieważ od kilku dni za wpisanie dowolnego kodu twórcy otrzymuje się bonus w postaci emoji. Może go zdobyć każdy z Was. Jeżeli macie już wpisany jakiś kod, to usuńcie go, wpiszcie jeszcze raz i emotka będzie wasza. To nie koniec darmowych nagród. W grze ruszyły wyzwania letniego wyjazdu w trasę. To 9 bardzo łatwych wyzwań. Aby je zaliczyć, wystarczy po prostu grać. W zasadzie są to dwie przemienne misje. Zdobądź expa na wyspach twórców, czyli w trybie kreatywnym, oraz zdobądź expa w dowolnych innych trybach jak Battle Royale, Reaktywacja, Lego itd. Wyzwania trzeba wykonywać po kolei, czyli mówiąc prościej, najpierw to w trybie kreatywnym, potem to w innych trybach, a następnie znowu to w trybie kreatywnym itd. To proste, a jedynym utrudnieniem jest to, że nie można ich zrobić samemu. Trzeba je wykonywać z kimś w ekipie. Wyzwania nagradzają nas wieloma nagrodami, ale zdecydowanie najbardziej interesującą z nich jest Cybertruck. Aby go zdobyć, należy ukończyć wszystkie 9 zadań. Cybertruck jest karoserią do SUV-a i wraz z nią otrzymuje się również dodatkowe wzory i koła. Oczywiście można też zmieniać jego kolory. Pojazd ten regeneruje i tankuje się tak samo jak wszystkie inne, ale fajnym szczegółem jest to, że zamiast ikonki zatankowania wyświetla się ikonka naładowania. No, w końcu to elektryk. Jest on też o wiele bardziej cichy niż wszystkie inne pojazdy. Czas na wykonanie tych wyzwań jest do 6 sierpnia. Od tego dnia karoseria Cybertrucka będzie dostępna do kupienia w sklepie. Na razie nie znamy jej ceny, ale wiem, że wzór off-road jest limitowany dla tego wydarzenia i nie będzie sprzedawany w sklepie. Swoją drogą Cybertruck ma własną serię Tesla, co sugeruje, że w przyszłości może pojawić się więcej samochodów tej marki. A jak już jesteśmy przy temacie aut, to w zeszłym tygodniu ruszył nowy sezon Rocket Racing. Dodane zostało aż 7 nowych map w klimacie wulkanicznym. Są też nowe wyścigi bez spiny, a rangi zostały zresetowane. Do sklepu natomiast trafił nowy pakiet zadań w cenie 41 zł. Zawiera on skina pochodnia oraz karoserię Lockjaw. To ta sama, którą mają bossowie w tym sezonie, ale z kilkoma dodatkowymi wzorami. W trybie wyścigowym pojawiło się też kilka ogólnych usprawnień i poprawek błędów. Niestety jednak nie wpłynęło to znacznie na popularność tego trybu. Dalej gra w niego bardzo mało osób, a największy pik graczy przez ostatni miesiąc nie przekracza nawet 10 tysięcy. Kolejnym tematem na liście jest Fall Guys. Ostatni update dodał do trybu kreatywnego zasoby, które umożliwiają tworzenie map Fall Guys do Fortnite.
Dołączając do takiej gry, nasz skin zmienia się w fasolkę i co najlepsze, każdy oryginalny skin Fortnite ma swoją fasolkową wersję. Niektóre wyglądają lepiej, a inne trochę gorzej. Jako fasolka możemy wykonywać kilka emotek, skakać, wspinać się i po prostu poczuć się jak Fall Guys. Mapy da się już budować, ale będzie można je publikować od 6 sierpnia. Tego dnia będzie finalny update obecnego sezonu i wraz z tym w grze ruszy cały event Fall Guys. Dodane zostaną wyzwania o kilka darmowych nagród, a co najlepsze, na mapie Battle Royale pojawi się Tor Fall Guys, w którym będziemy mogli rywalizować o loot w trakcie gry, jak kiedyś na statku matce. Tego samego dnia wejdzie również duża aktualizacja do trybu LEGO. Jej nazwa to Fast Travel. I wiemy, że zostanie dodane wiele nowych zabawek oraz busy bojowe. Twórcy planowali też dodać mechanikę spania, aby można było pominąć noc, ale jak sami napisali, muszą to jeszcze dopracować i ta funkcja zostanie wydana trochę później. Poza tym pojawi się możliwość zmiany różnych ustawień na istniejących już światach, co dotychczas było niemożliwe. To prawdopodobnie jeszcze nie wszystko. Pamiętacie Klombo? To wspaniałe stworzenia, których historia jest dość przykra. Zostały one dodane na początku rozdziału trzeciego, po czym w sezonie drugim zniknęły. Następnie w połowie tamtego sezonu na wyspę wróciły malinki Klombo. Z czasem zostały dodane ich zasypane wersje, a w plikach pojawiły się animacje tańca Klombo i mnóstwo innych wycieków. Niestety jednak na start sezonu trzeciego rozdziału trzeciego jedyne co zostało po Klombo to ich czaszka. I od tamtego czasu słuch po nich zaginął. Ale na roadmapie, czyli planach twórców Fortnite na cały ten rok, które wyciekły kilka miesięcy temu, widać, że na tegoroczne wakacje zaplanowane było dodanie Klombo w wersji LEGO. Niedawno leakerzy odkryli, że w plikach LEGO są już pierwsze wzmianki na temat Klombo, a to tym bardziej potwierdza, że zostanie on dodany w najbliższym czasie. Ze starszych wycieków wiemy jeszcze, że do LEGO ma zostać dodana dżungla jako nowy biom i podobno mają tam być roślinki takie same jak w dżungli z czwartego rozdziału. Na liście nadchodzących biomów jest też ciemny las, który mógłby pasować na halloweenowy update LEGO. Na tą okazję mogą też zostać dodane tajemnicze, upiorne skrzynki. Wiemy również o tyrolkach, armatach, katapulcie, młocie i Gravity Gunie, który pozwoliłby przenosić rzeczy, tak jak kiedyś w Battle Royale. Aktualnie najlepszym kolorem narzędzi w LEGO jest fioletowy, ale w plikach są już wzmianki o ich złotych wariantach, które byłyby jeszcze lepsze. Złote narzędzia można by było utworzyć z materiałów ukrytych w nowych riftowych jaskiniach. Mają się w nich znajdować tytan, diamenty i riftowe kryształy. Następnie te przedmioty dałoby się przerobić w rafinerii. Wyglądem przypomina on mostek UR, który znajdował się między wyspami rozdziału drugiego i trzeciego. Mieliśmy okazję go zwiedzić na evencie oraz w trybie oszuści. To nie pierwsza taka ciekawostka w trybie LEGO. Po ulepszeniu wioski w naszych schematach odblokowują się książki takie jak trylogia Pętlarz, prawdziwe historie urojonego reżimu, przygody Johna Jonesa, a nawet incydent z Klombo. No, to ewidentnie była zapowiedź.
Niestety nie da się ich przeczytać, a szkoda. Mam też dobrą informację dla fanów LEGO, ale nie tego w Fortnite, tylko w rzeczywistości. 1 października w końcu oficjalnie zostaną wydane realne zestawy LEGO. Na początek dostępne będą 4 zestawy. Burgerek składa się z prawie 200 elementów, a jego cena to 65 zł. Lama kosztuje 175 zł, a w jej pudełku jest 700 elementów. Poza samą lamą zestaw zawiera też zaopatrzenie, które trzyma w sobie lama. Kolejny jest bus bojowy. Jest on o wiele droższy, ponieważ kosztuje 440 zł, ale składa się z ponad 900 elementów. Do tego zawiera on również wiele ikonicznych postaci z Fortnite. Jest jeszcze bananek. Jest on na tyle szczegółowy, że ma aż 1400 elementów. I tak samo jak bus kosztuje 440 zł. Jak już mówiłem, zestawy zostaną wydane 1 października, ale można je już podejrzeć, a nawet zamówić w przedsprzedaży na oficjalnej stronie LEGO. Koniecznie dajcie znać, czy kupujecie któryś z nich. Aktualizacja 6 sierpnia powinna również dodać miniguna. Przewinął się na zwiastunie już na początku tego sezonu, gdzie było widać, że powróci w m.in. niebieskiej wersji. Do zakończenia sezonu zostały już tylko 2 tygodnie, więc to będzie ostatnia szansa na dodanie go. No chyba że twórcy zrezygnowali z tego pomysłu. Choć w sumie nie dziwię się, że mogli go przesunąć na sam koniec. W połączeniu z medalionem dającym nieskończoną amunicję, minigun byłby naprawdę potężny. Tak czy inaczej, to będzie już ostatnia aktualizacja tego sezonu i w związku z tym na pewno doda ona jakieś podpowiedzi co do sezonu czwartego. Wiemy już, że skupi się on na motywie Marvela. Poprzednim razem, kilka dni przed sezonem Marvela, pojawiły się komiksy z zapowiedziami, krater z młotem Thora i Bifrosty. Jestem ciekawy, jak bohaterowie przybędą tym razem. Kilka dni temu w Radiu Tajemnicza Transmisja pojawiły się nowe wiadomości prosto od Megalodona. Wspominam tam o rurociągu, który jest już prawie ukończony i bliski tego, by zatankować ogromny statek. A jego właściciel nie ukrywa, co zamierza nim zrobić.
Kiedy mój lewiatan zostanie zatankowany nitro, porozrywa całą tę wyspę zębiskami. Zaczerni niebiosa, rozłupie brzegi na dwoje i pochłonie wasze żałosne miasteczka. Wiem, że mnie obserwujecie. Patrzycie, jak rośnie rurociąg, niosący nitro dla mej bestii. A bestia rozedrze was na strzępy. Wtrącajcie się, nie powstrzymacie mnie. Zapewnił mnie o tym mądry przyjaciel.
To oznacza, że prawdopodobnie czeka nas kolejny mini-event. Wejdą też nowe dialogi fabularne i tym razem mają się nas skupić bezpośrednio na tajemniczym tułaczu. Na przestrzeni ostatnich dni do sklepu trafiło mnóstwo nowych skinów, w tym m.in. nowy Deadpool i Wolverine. Ich poprzednie wersje były limitowane i dostępne tylko w karnecie, więc to świetna okazja dla osób, które wtedy nie grały. Co ciekawe, opis nowego Deadpoola to zdaje mi się, że jestem już w tej grze. To gdzie ten Midas? To nawiązanie do sezonu, w którym Deadpool pierwszy raz trafił do gry. To był sezon drugi, rozdział drugiego. Deadpool miał tam własny pokój, przejął jacht po Miałśniaku i jako jedyny miał okazję tak ikonicznie przygotować sklep na dodanie skinów w jego motywie. W plikach gry skrywa się jeszcze Gwiezdna Sorina, czyli nowy skin Galaxy. Już od kilku lat co roku w wakacje odbywa się turniej Galaxy, w którym najlepsi gracze mogą wygrać skina, a po kilku dniach trafią do sklepu. Czekamy na ogłoszenie tegorocznego turnieju. Natomiast operatorka jest skinem do sierpniowej ekipaki i można już ją zdobyć. Dzięki fragmentom skinów w wersji LEGO, które przez pomyłkę pozostały w plikach gry, wiemy, że w najbliższym czasie zostaną dodane te oto skiny. Będzie też ten pan w motywie piratów i rekinów oraz nowy bananek z okazji wejścia lego klombo. Zdaniem niektórych ten skin mógłby być nagrodą za ulepszenie kolejnego karnetu LEGO. Poprzedni skupiał się na Star Wars, a ten mógłby mieć na przykład jakieś letnie budowle. Co ciekawe, wśród figurek LEGO znalazły się niewydane skiny, takie jak Catalina, Harmony Lee czy ten oto nowy As Przestworzy. Ten skin pojawił się na filmiku promocyjnym emotki w marcu tego roku, ale dalej nie został dodany do gry. Być może w końcu wejdzie. Poza tym przez ostatnie kilka tygodni w grze były dostępne wyzwania akcji Restart, a nagrody za wykonanie ich należały do zestawu niewydanego skina Żelka. To idealny skin na lato i on również może zostać dodany w najbliższym czasie. Są również wzmianki o nowej wersji Opoki. Jest ona skinem z karnetu z rozdziału trzeciego i wyróżniała się dużą ilością masek. Powstawanie każdego skina dzieli się na kilka etapów. Najpierw jest pomysł, który następnie jest przekazywany do artysty, a jego zadaniem jest narysować to, co zostało mu przedstawione. Dalej twórcy Fortnite wybierają najlepszą narysowaną wersję i starają się przenieść ją do gry. W przypadku Opoki artysta, który projektował tego skina, narysował wiele różnych wersji, które znacząco różnią się od jej finalnego wyglądu. Być może któryś z tych projektów zostanie wykorzystany do jej nowej wersji. W temacie skinów mam jeszcze jedną informację. To, co właśnie widzicie, to pierwsze spojrzenie na sklep, który wkrótce będzie dostępny na stronie Epic Games. Już niedługo będzie można przeglądać i kupować rzeczy na swoje konto przez stronę. Po prostu, żeby coś kupić, nie trzeba będzie już wchodzić do Fortnite. To będzie dobra opcja, gdy wyjdzie jakiś fajny skin, a ktoś akurat będzie na wyjeździe czy coś. Przy okazji chciałbym też odpowiedzieć na pytanie, co z Kratosem. Kratos jest skinem z drugiego rozdziału, który wracał kilka razy do sklepu, ale od 2021 już się w nim nie pojawił. Sam skin nie jest tak istotny, ale masa osób czeka na powrót jego kilofa Lewiatana. Kilka miesięcy temu Kratos został zaktualizowany i to nie raz. Przez kilka aktualizacji pod rząd jego animacje były ulepszane, Sekcja dostosowywana, ale do teraz nie wrócił. Kratos jest gotowy i może wejść tak naprawdę każdego dnia bez wcześniejszej zapowiedzi, ale na razie nie wygląda na to, żeby coś takiego miało się stać. Jednak 19 września tego roku gra God of War Ragnarok zostanie wydana na komputery i będzie można ją pobrać m.in. na Epic Games Store. Możliwe, że właśnie tego dnia Kratos wróci do sklepu. To jest jedyna data, którą na ten moment możemy obstawiać. Ale to nic pewnego. Mam jeszcze dobrą informację dla posiadaczy iOS. Jak pewnie wiecie, w 2020 roku Fortnite został zablokowany na urządzeniach z iOS-em, a osoby, które go już miały, zatrzymały się w sezonie trzecim rozdziału drugiego. Było tak, ponieważ gra nie mogła być aktualizowana aż do teraz. Przez ostatnie lata toczyły się rozprawy sądowe Epic Games i Apple, które finalnie Apple wygrało, ale mimo tego zostało zmuszone do przywrócenia Fortnite, przynajmniej w pewnej części świata. W Unii Europejskiej obowiązuje nowe prawo, które nakazuje udostępnienie możliwości pobierania aplikacji z zewnętrznych źródeł. Mówiąc prościej, Epic Games będzie mógł udostępnić swój launcher z możliwością pobrania Fortnite na iOS i bezpośrednio od nich wiemy, że ciągle nad tym pracują, a nowy launcher zostanie wydany jeszcze w tym roku. Taka opcja będzie również dostępna w Wielkiej Brytanii, mimo tego, że jakiś czas temu opuściła Unię Europejską. I to tyle z ostatnich i nadchodzących nowości. Na koniec chciałbym poświęcić chwilę dla sezonu 10. 1 sierpnia minęło już 5 lat od jego premiery. Był to ostatni sezon rozdziału pierwszego i z tej okazji zostało przywrócone mnóstwo starych lokacji. Tak naprawdę co tydzień coś było przywrócone na wyspę, a każda z miejscówek miała swoje bonusy. Przykładowo w Lepkim Lasku było tak zwane Taco Time, na rozgwieżdżonych przedmieściach były gwiazdki, z których wypadały bronie, a na mokrych moczarach można było zamieniać się w rekwizyty. Poza starymi miejscami pojawiły się też nowe. Mniej więcej w połowie sezonu została dodana Pandora z Borderlands, a pod koniec Gotham City, którego klimat był naprawdę niesamowity. Pod względem zmian na mapie to był zdecydowanie najlepszy sezon, ale jednocześnie jeden z najbardziej kontrowersyjnych. Dodał on wiele fajnych przedmiotów, ale wśród nich były też tak zwane mechy. Mechy były bardzo mocne i twórcy co chwilę próbowali je osłabiać na różne sposoby. Niestety jednak to nic nie dawało i spowodowało odejście wielu osób od tej gry. Na tamte czasy to była naprawdę duża afera. Wtedy gracze nie byli jeszcze przyzwyczajeni do tych wszystkich mocy i tak dalej. W trakcie sezonu 10 pojawiła się też jedna z najdziwniejszych zmian. W pewnej aktualizacji twórcy nagle podjęli decyzję o tym, że wyłączą turbobudowanie. To jeszcze bardziej nie spodobało się społeczności i szybko zostało cofnięte. A wszystko zakończyło się wielkim eventem z rakietą. Hype był wtedy niesamowity, każdy znowu interesował się Fortnite, a po 2 dniach wpatrywania się w czarną dziurę rozpoczął się rozdział drugi z nową mapą, nowymi mechanikami i tak dalej. Skoro mamy już okazję, to chciałbym też poruszyć temat ogólnie tego sezonu. Od początku był on kontrowersyjny. Auta, nitro pięści i samo nitro były bardzo mocne. Na początku było to fajne, Bardzo odświeżyło to system walki w grze, ale dla niektórych to było po prostu za dużo. Gracze podzielili się na tych, którzy lubią chaos i podobało im się to, oraz na drugą stronę, która woli spokojnego, klasycznego Fortnite. Epic Games szybko zdecydowało się osłabić każdy element tego sezonu i pytanie, czy to była dobra decyzja? Zdaniem wielu osób to całkowicie zrujnowało ten sezon. Stracił on sens i stał się po prostu nudny. Z czasem auta i rękawice zostały usunięte z rankedów i wygląda na to, że twórcy chcą zacząć oddzielać rankedy od zwykłych nierankingowych trybów. I to moim zdaniem jest krok w bardzo dobrą stronę. Po drodze było kilka fajnych aktualizacji, ale nie było letniego eventu jak co roku. Nie było fajnych letnich wyzwań, został dodany tylko jeden letni skin, a na polu bitwy nie było nawet jednego letniego przedmiotu. Dopiero wydarzenie Piratów z Karaibów ożywiło trochę grę i sprawiło, że można poczuć to lato na mapie. Tak naprawdę główną atrakcją w tym roku był tryb reaktywacja. Dodanie go sprawiło, że to pierwszy raz, kiedy Battle Royale miał mniej graczy niż jakikolwiek inny tryb. Ludzie bardzo lubią wracać do przeszłości i idealizują to, co było kiedyś. Dlatego OG Fortnite było tak popularne. Ale zastanawiam się, czy to faktycznie jest jedyny powód. Grafika i mapa na pewno była takim haczykiem, który przyciągnął tych ludzi. Ale mam wrażenie, że tak bardziej długoterminowo tu nie chodzi o grafikę i mapę. Mam wrażenie, że ludzie po prostu wolą prostego Fortnite, bez tych wszystkich mocy i tak dalej. To nawet nie chodzi o rozdział pierwszy. Rozdział drugi też na początku był taki prosty. Wśród ulubionych sezonów graczy spoza rozdziału pierwszego jest też na przykład sezon pierwszy, rozdział trzeciego. I jak tak teraz myślę, to wtedy też wszystko było takie proste. Tylko z drugiej strony gra nie może stać w miejscu i musi się rozwijać. Kwestia tylko w jakim kierunku. To takie moje przemyślenia. Poza tym jest też wiele innych elementów, o których mówią gracze. Nie ma już prawie żadnych eventów, a to m.in. one tworzyły całą tą magię. Fortnite stał się teraz centrum, w którym znajdziecie wszystko. Od strzelanek, po Lego, wyścigi i w zasadzie co tylko sobie wyobrazicie. I to niesamowite, ale szkoda, że coś musiało na tym ucierpieć. Nowe sezony dalej są fajne, ale sporo osób czuje, że twórcy nie wkładają już w nie całego swojego serca. Fortnite dalej dobrze się trzyma i ma wiele do zaoferowania, ale jest w nim kilka problematycznych kwestii. Niektórym ta gra po prostu się znudziła i to jest zrozumiałe. Chciałbym zapytać was, co sądzicie o aktualnym Fortnite i jak myślicie, w jaką stronę powinien pójść? Swoją drogą wiele osób zauważa, że społeczność Fortnite tkwi w pewnej pętli. Na początku sezonu jest duży hype, każdemu się podoba, wiele osób mówi, że to jest najlepszy sezon, potem mija trochę czasu, nowości jest trochę mniej i mnóstwo osób zaczyna zauważać wszystkie istniejące problemy tej gry, a potem zbliża się koniec sezonu i hype znowu wzrasta. To tyle z tego, co chciałem przekazać na dzisiaj. Ale jeszcze zanim skończymy... No, to teraz dziękuję za oglądanie, cześć!